Z tej strony Hobbystyczny Rolnik. Dzisiaj Was zapraszam na akcję żniwną. Jesteśmy dzisiaj u Damiana w drugiej, mojej drugiej robocie. Zaczynamy żniwa u niego, więc zaraz się widzimy i słyszymy. <coughs> Ładne naklejki. Sowa, usługi rolne. Zapraszam, skorzystajcie. Możemy przyjechać, możemy wykosić. Co chcecie, to zrobimy. No. Będziemy kosić rzepak, zobaczymy, jak będzie sypał u Damiana. Jest ta sama odmiana. Więc zobaczymy. Damian miał punktowy siew, ja miałem tradycyjny. U mnie były takie wschody, że to dobrze wiecie jakie. Każdy się ze mnie śmiał. I teraz kurde mać, te osoby, co się ze mnie śmiały, że będzie pięć ton. Nie było pięciu ton, ale były czterysta. Więc teraz powiedzcie mi kurwa, i co? I co? No. No już kombajn pełny, jeden i drugi. Więc kurde, żebym odpalił dziada. Akumulator pada. A, odpalił. Czasami kurwa ma taki problem, że to jest poezja. Nic, dobra. No i wysypujemy już na postoju, bo nie zdążyłem dojechać. Naklejeczka ładna. No i zajebiście jest. Ładnie sypie. Rzepaczek. Tylko na tym, na tej łące jest tu tak zielono, że to jest... Dajcie spokój. Czekajcie, żeby nie było, że piosenki puszczam. Muszę popiankować, bo ładnie się... Patrzcie, jakie łodygi. Ja pierdzielę. To kurwa w spodenkach nie ma... Nie ma co przyjeżdżać na pole, panie kochany. Tak to nie może być. O. Coś wam powiem. Jak to jest możliwe, żeby kurwa lampy były na sznurek powiązane z tyłu? Coś mi powie?
To jest normalnie kpina jakaś. W ogóle nie świecą. W traktorze tylko jedna żarówka. Jak to kurwa dopuszczone jest do ruchu? Jak to przeglądy przechodzi? Masakra. Pierwsze przyczepy dwie sprzedane z tamtych dwóch pól. Nie będę mówił ile, ale jeżeli e, Damian dobrze podał hektary, jest chudobrze. No, gonię teraz na ostatni, na ostatni kawałek, więc trochę drogi mam. Do dziewiętnastej muszę się wyrobić, mamy siedemnasta dwadzieścia pięć. Myślę, że paluszkiem w tym wycie gdzie wyrobię się. No, więc śmigamy i działamy. Tam się uczeń uczy. <laughs> Jak w tych. E, królowie żyta. Żyta życia. Wyjedziemy. A co tam? Szybko pojedziemy. O, jeszcze tamten skręcał, więc idealnie. Ciągnika nawet nie mogę zgasić, bo wiem, że zaraz mi zgaśnie. Więc y, niby dzisiaj akumulator ma nowy być, więc zobaczymy. Uczeń kosi. Jadę za nimi, bo tam niby już trzy czwarte zbiornika. Więc ee, chyba teraz w locie będziemy sypać. Może jak się patrzę na to, jak ten rozrzutnik plew rozrzuca. No kurwa, kurwa Ameryka, powiem wam. Ameryka. Ale wysoko kosi, strasznie wysoko kosi. Ale to wszystko będzie mulczowane. Tu pszenica wali. Ciekawe. No tak mówiłem, że jakby środę by wytrzymała, nie wytrzyma pogoda, to bym przy żyto ciachnął, ale jest jak jest.
No, to musiałem sobie nagrać taki ten. Ile on jest? A, bo ścieżka. Uczeń kosi.